Witam serdecznie wszystkich. Będę musiał zainstalować tutaj taki zamek do furtki, tak żebym mógł ją zamykać na klamkę i na zamek. Oczywiście można by było tutaj zrobić takie otwory i go wpuścić, ale ja wszystkie prace wolę wykonywać takie ślusarskie w garażu sobie wykonać. Także zapraszam do oglądania, zobaczcie, co wymyśliłem i co będę robił.
A tak wygląda już efekt zakończonych prac ślusarskich. Zostało to pomalowane farbą w sprayu, ponieważ farba w sprayu do malowania bardzo małych powierzchni jest efektywna i szybka, i szybko schnie prosto. Wykręcę sobie teraz śruby tutaj, które wkręciłem przed malowaniem, tak żeby gwintów nie pomalować. Użyję smaru grafitowanego. Nie żałuję tutaj smaru. Coś ciapnąłem. Trzeba będzie wytrzeć. Tak, żeby można było to kiedyś odkręcić. Śrubki, mimo że są ze stali nierdzewnej, też posmaruję. Nadmiar smaru się usunie. Zresztą, gdyby nie ta osłona, to deszcz miałby prawo wymyć te śruby. No, teraz dokręcę, niekoniecznie aż bardzo mocno. Później będę musiał tu ręcznik papierowy przynieść i to wytrzeć. No i teraz wkładka, oczywiście też smaruję. Ma pasować, jest, pasuje. Śrubkę smaruję. Działa? Działa. No i jeszcze szyldy. Tu jakoś mam pokompletowane. Śrubki są nasmarowane, tak jak powiedziałem, żebym kiedyś mógł to ładnie odkręcić w razie potrzeby. Drugi szyld od klamki już skręcam. Włożona jest klamka tak, żeby się szyld w miarę ustawił. Ups.
Skręcam tutaj ten drugi szyld, ustawiony jest na klamce. O. Wystarczająco. Zobaczcie teraz, że tu był otwór, klamka jest przedłużona, ponieważ tu jest szeroko i musiałem tą klamkę przedłużyć. No i tak, plasticzek mi upadł, ale podniosłem. Tu zakładam jeszcze bolczyk. O, i jest ok, zobaczmy. A, zamek jest otwarty i dlatego nie mogę tego zamknąć. O, piękności, wszystko działa. Jest super. Na dzisiaj to już tyle, co chciałem Wam pokazać i powiedzieć. I pożegnam się z Wami. Zapraszam oczywiście do oglądania innych moich filmów. Furtka fajnie działa. Jestem zadowolony z pracy. Wygląda to nieźle.